Pisze święty Jan od Krzyża w ósmej strofie poematu Noc ciemna.
Zostałam tak w zapomnieniu, Twarz mą oparłam o Ukochanego. Ustało wszystko w ukojeniu. Troski żywota mojego skryły się wszystkie w lilii wonnym tchnieniu.
Docieramy do ostatniej strofy, a jednocześnie do trzeciego i podsumowującego obrazu malującego scenę zaślubin. Po trudach wędrówki nocy zawartych w czterech pierwszych strofach poematu, w piątej następuje spotkanie i zaślubiny połączenia serc. Kolejne dwie strofy to momenty oddawania się oblubieńca oblubienicy. On, ufając jej, zasypia na jej piersi. On pozwala dotykać swoich włosów, symbolu władzy, a przez to dysponować jej sobą. On ostatecznie zadaje jej ranę, która odcina ukochaną od wcześniejszego jej życia. Obecna ósma strofa po tych wszystkich akcjach to czas świętowania pełni zaślubin. To zbieranie owoców Twojej i Boga pracy. To świętowanie jedności i całej drogi do niej prowadzącej. Pierwszy owoc zaślubin to świadomość dotarcia do celu i pragnienie pozostania tam na zawsze. Święty Jan od Krzyża mówi ustami oblubienicy w tej strofie: zostałam, czyli dotarłam tam i zostałam. Temuż dotarciu towarzyszy zapomnienie, zapomnienie siebie. Z jednej strony w obliczu osiągniętego już celu zapomnienie oznacza puszczenie w niepamięć wszystkich trudów, albo lepiej zobaczenie ich sensu i ich gigantycznej roli. Z drugiej zaś strony zapomnienie jest przyjęciem odcięcia się od wszystkiego, co związane jest z rozumem i pamięcią, a co zostało dokonane poprzez ranę zadaną przez ukochanego w szyję, opisaną we wcześniejszej strofie. Oblubienica nie protestuje wobec takiego rozwiązania. Nie liczy już na siebie. Mało tego, w geście wdzięczności i zaufania opiera twarz o ukochanego. Twarz to symbol największej godności, wyjątkowości, indywidualności i niepowtarzalności. A oprzeć twarz o drugiego to już nie widzieć nikogo innego, tylko jego. Poczuć jego bliskość. Oddać wszystko, co swoje. Zatopić się w kimś drugim. W ten sposób jako stworzenie składa całą ufność w swoim Stwórcy. Opiera się na jego autorytecie. Ona uznaje swą słabość, jednocześnie zyskuje jego moc. Ramiona Boga oznaczają Jego moc w słabości człowieka. Dlatego oblubienica, zdobyta i udoskonalona, spoczywa teraz w jego ramionach już bez trwogi zranienia. Tutaj człowiek nie czuje już lęku. Czytamy w pierwszym liście świętego Jana. W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk kojarzy się z karą. Ten zaś, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. W ten sposób wszystko, co dotychczas oblubienicy przeszkadzało, nagle ustało, opuściło. A człowiek, zatraciwszy się w przestrzeni tajemnicy bliskości swego Stwórcy, o nic nie musi się już troszczyć, wręcz porzuca dotychczasową ostrożność. A dzieje się to dlatego, ponieważ oblubienica, człowiek, dotarł w końcu do ogrodu swojego wnętrza. Tak naprawdę dopiero teraz wchodzi do siebie, do swojego ogrodu. I widząc jego piękno oraz mając na uwadze bliskość swojego Boga, po prostu o wszystkim zapomina. Wstąpić do siebie to też zapomnieć o trudach, ale i o powabach wcześniejszego życia. To zamknąć pewien etap i już do niego nigdy nie wracać. Oczywiście te zaślubiny rodzą się ze stopniowego rozwoju relacji. One nie są nagłym przełomem czy niespodziewaną zmianą. Są raczej zwieńczeniem tego, co zostało przeżyte, przecierpiane i wybrane w poprzednich etapach.
Przezwyciężenie przez parę zakochanych ich wrogów daje im teraz możliwość bezpiecznego odpoczynku w ogrodzie miłości. By podkreślić wyjątkowość tej przestrzeni Twojego wnętrza, święty Jan od Krzyża umiejscawia całą akcję zaślubin pośród kwiatów lilii. Sama lilia określana jest od wieków kwiatem świętych, królów i rycerzy. Jej biel jest symbolem piękna, miłości, sprawiedliwości, nieskazitelności, szlachetności, a przede wszystkim czystości i dziewictwa. Jako kwiat jest przesłaniem nadziei, zwycięstwa i odrodzenia. Najczęściej kwiat lilii powraca w księdze Pieśni nad Pieśniami, gdzie jest potwierdzeniem wybrania oraz znakiem najwyższego piękna tak oblubieńca, jak i oblubienicy. Natomiast u proroków Izajasza i Ozeasza oraz w księdze Mądrości Syracha lilia pojawia się jako symbol odrodzenia Izraela. A zatem przywołanie przez świętego Jana od Krzyża tego kwiatu pokazuje szlachetne i nieskazitelne wnętrze człowieka, które w końcu zostało odrodzone. Jakich konkretnych wskazówek udziela Ci zatem święty Jan od Krzyża w tej ostatniej, ósmej strofie poematu Noc ciemna? Otóż po pierwsze, Bóg daje Ci siebie. Bóg daje Ci siebie w formie bliskości, spoczynku i bezpieczeństwa. Teraz Ty śmiało możesz spoczywać na Jego piersi. Jan od Krzyża doszedł do tego stanu i on chce przekonać Cię, że jest to również możliwe dla Ciebie tutaj na ziemi. To droga powszechna i ogólnie dostępna. Po drugie, ta bliskość Jego serca otwiera przed Tobą tajemnicę Jego wnętrza. On dzieli się z Tobą tym, co najcenniejsze, sobą. To odpowiedź na Twoje najgłębsze ludzkie pragnienia i tęsknoty. Dochodząc do tego celu, w końcu jesteś tym, kim chciał Cię Bóg. Jesteś sobą, jesteś u siebie. Stajesz się uczestnikiem boskiej natury, ale uwaga, nie Bogiem. To Bóg stał się człowiekiem, żebyś ty, człowiek, stał się Bogiem przez uczestnictwo. Bóg stał się człowiekiem, by cię wprowadzić w swój świat.
Po trzecie, spoczywając na Jego piersi, zdobywasz wiedzę kontemplacji, która niczego nie wyjaśniając, wyjaśnia wszystko. On tym prostym gestem spoczynku na piersi daje ci gigantyczny ładunek wiedzy, kim dla Niego jesteś i kim On jest dla ciebie. Oto wiedza kontemplacji, która wprowadza w twoją codzienność zachwyt zwyczajnością i daje życiu pasję wieczności. Po czwarte, ta bliskość wyzwala w tobie całkowite oddanie. Jak to zrobić? Nie powiem ci jak. Wejdź w tą przygodę bez rozumienia. Świat Boga jest bowiem do pokochania. Teraz słabość stworzenia oddana Bogu poprzez spoczynek w Jego ramionach daje siłę, bo masz kogoś bardzo blisko. Bezradność wie, gdzie w końcu może nabrać mocy. W bliskości, w zaufaniu. Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. I po piąte, zaślubiny to cel powszechny i ogólnie dostępny. To realizacja przesłania Ewangelii, by być jedno. Ale uwaga, to również sposób na ewangelizację. Bo to nie nawrócenie jest celem ewangelizowania, ale jedność, która przemienia i daje nawrócenie, daje życie. Po prostu zaczynasz żyć po Bożemu, powtarzając za świętym Pawłem, teraz już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. To życie w zjednoczeniu jest życiem najmniej skomplikowanym, jakie tylko można sobie wyobrazić. To życie było blisko ciebie, a ty w końcu je odkryłeś. Ryba od zawsze pływała w wodzie, a teraz zrozumiała, że to ocean. Teraz nowością nie jest samo zjednoczenie, lecz świadomość, że ono było od samego początku. A na koniec jeszcze słowo od świętego Jana od Krzyża z komentarza do pieśni duchowej. Teraz dochodzi do całkowitego przeobrażenia się duszy w umiłowanego, kiedy to oboje oddają się sobie i biorą się wzajemnie w posiadanie. Dopełniają bez reszty miłosnego zjednoczenia, w którym dusza staje się boską i Bogiem przez uczestnictwo na tyle, na ile jest to możliwe w tym życiu. Dochodzi do takiego zespolenia obu natur i takiego udzielania się natury boskiej naturze ludzkiej, że choć żadna z nich nie zmienia istoty swego bytu, każda z nich zdaje się być Bogiem, mimo że w tym życiu nie może się to dokonać w całej doskonałości.
Tyle na dzisiaj. Jeśli nie obejrzałeś wcześniejszych odcinków, to zachęcam Cię do ich prześledzenia. Natomiast gdybyś chciał wesprzeć produkcję tej serii, to wszystkie informacje, jak to uczynić, znajdują się oczywiście w opisie. Z góry bardzo dziękuję i do zobaczenia już w ostatnim odcinku naszej wędrówki przez ciemności do światła. Pozdrawiam bardzo serdecznie, ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.